Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku programu Gitarowy Zawrót Głowy. Przy mikrofonie Michał Drab i w tym programie będę miał ogromną przyjemność zabrać Państwa w świat muzyki, w świat tego wspaniałego, bardzo ciekawego instrumentu, jakim jest gitara. Będę tutaj przedstawiał dla Państwa różnego rodzaju ciekawostki związane z muzyką, okolicznościowe bądź mniej okolicznościowe. Będę tutaj opowiadał również o technikach gitarowych, o sposobie grania, o różnego rodzajach gitar, czy to elektrycznych, basowych i tak dalej. No i przede wszystkim każde takie nasze wspólne spotkanie będzie łączyło się z jakimiś tipami, z jakimiś wskazówkami o tym, jak na przykład młodego, początkującego gitarzystę zachęcić do gry na instrumencie, jak go zmotywować do grania oraz jak czerpać radość z muzyki, jak czerpać radość z komponowania, stworzenia własnych utworów oraz odgrywania cudzych, ponieważ gitara to instrument wielowiekowy, bardzo wdzięczny, na którym zbudowana jest praktycznie cała rockowa muzyka oraz nie tylko. O tym też będę dzisiaj Państwu opowiadał. Oczywiście będą pewnego rodzaju tutaj też skoki w stronę historii, ale będą one na tyle krótkie, żeby Państwa nie zanudzić. Zatem zacznijmy od początku. Historia gitary, proszę Państwa, sięga już czasów starożytnych, a konkretnie terenów Bliskiego Wschodu, mniej więcej terenów dzisiejszego Babilonu, czyli pogranicza Syrii, Iraku oraz Iranu oraz Półwyspu Arabskiego. Tam na glinianych tabliczkach datowanych na lata 1900-1800 przed naszą erą odkryto rysunki postaci grające na instrumentach do złudzenia przypominających instrumenty gitaropodobne. Później, w czasach Cesarstwa Rzymskiego, również instrumenty do złudzenia przypominające gitary były dość popularne, ponieważ płyta wierzchnia, która dotychczas była tworzona z surowej skóry, została zastąpiona drewnianą i to już można dać takie podwaliny pod tworzenie pudła rezonansowego. No i taki układ gitary funkcjonował aż do XVI wieku, kiedy właśnie w renesansowych Włoszech, w renesansowej Hiszpanii bardzo popularnymi instrumentami były m.in. Lutnia oraz gitary zwane vihuela z czasów Luisa Milana, gitara Rizzio z Francji i gitara Batente z Włoch. I tutaj już, proszę Państwa, coraz bliżej, coraz bliżej do tego faktycznego kształtu gitary, jaki znamy do dzisiaj, ponieważ gitara klasyczna, czyli ta najbardziej znana, najbardziej popularna gitara, jaką znamy, została zaprojektowana w XIX wieku przez muzyka i lutnika Antonio de Torresa. No i taki kształt, jaki znamy, właśnie funkcjonuje do dzisiaj.
I tutaj od razu, proszę Państwa, pozwolę sobie przejść do budowy, do konstrukcji właśnie gitary na przykładzie gitary klasycznej. Zaczynając od szczytu, mamy główkę, na której osadzone są klucze do strojenia strun, do nakręcania tych strun. Mamy również siodełko z niewielkimi rowkami, w którym te struny są zamocowane. Najdłuższą częścią gitary oczywiście jest tak zwany gryf, na którym mamy nabite progi, pomagające nam właśnie tutaj w zmianach dźwięku. A wszystko to połączone jest z pudłem rezonansowym, wydrążonym pudłem rezonansowym, oczywiście drewnianym. A struny zamocowane są na mostku, dzięki czemu trzymają swoje stałe napięcie. Strun w gitar, jak to się przyjęło, zazwyczaj jest 6, ale spotykamy gitary czterostrunowe, tutaj na przykład mamy gitary basowe, mamy też w wielu przypadkach gitar elektrycznych gitary sześciostrunowe, siedmiostrunowe, ośmiostrunowe, dwunastostrunowe, mamy również gitary dwugryfowe. O tych wszystkich tematach będziemy, proszę Państwa, sobie mówić. Ale kolejną rzeczą właśnie, jaką chciałem poruszyć, to jest jeszcze zerknięcie do tej historii, jakie były instrumenty, które były w użyciu ludzkości, kiedy właśnie pierwsze instrumenty podobne do gitar powstawały. Między innymi była to grecka gitara, była to już wcześniej wspomniana przeze mnie lutnia, tak popularna właśnie w średniowieczu oraz w renesansowej Europie. Było to jeszcze między innymi mandolina, to już w późniejszych czasach bardzo popularna, szczególnie na wschodzie Europy, a później już po rozwinięciu się Stanów Zjednoczonych, po rozwinięciu się właśnie państwowości w Stanach Zjednoczonych, tam wszelakiego rodzaju instrumenty typu banjo oraz ukulele. I te właśnie instrumenty możemy wszystkie wpisać do instrumentów strunowych, do takiej właśnie wspólnej gitarowej rodziny. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym tutaj razem z Państwem poruszyć, to jest użycie gitary w różnego rodzaju gatunkach muzycznych. Z racji tego, że moim skromnym zdaniem gitara jest jednym z najbardziej uniwersalnych instrumentów, moim zdaniem zaraz obok instrumentów klawiszowych jest też najlepszym instrumentem do komponowania muzyki. Możemy w zasadzie na gitarze zagrać wszystko. Możemy zagrać od muzyki folkowej, w której gitara była często właśnie gitara akustyczna bądź klasyczna, były wykorzystywane w Ameryce Północnej. Była to oczywiście muzyka bluesowa, była to muzyka country. Na Półwyspie Iberyjskim mamy przecież bardzo energetyczne dźwięki flamenco, gdzie właśnie, jeśli Państwo kojarzycie, jeśli byliście Państwo w Hiszpanii, to mamy tam właśnie takie intensywne brzmienia gitary połączone z tańcem, z kastanietami, to naprawdę też robi niesamowite wrażenie. No i po współczesne gatunki również muzyki rozrywkowej, takich jak pop, rock, wszelkiego rodzaju pochodne rocka oraz po jazz. W każdym z tych gatunków gitara znajduje swoje zastosowanie i jej ciężar aranżacyjny muzyki bardzo często właśnie spoczywa w dużej mierze na gitarzyście. No i skoro mamy taką mnogość gatunków, w których możemy użyć gitary, warto sobie odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób możemy na tej gitarze zagrać, jak możemy odczytać muzykę bądź skomponować swoją muzykę, na jakie sposoby. Otóż powiem Państwu szczerze, że co gitarzysta to inna metoda pracy, inna metoda ćwiczeń, inna metoda komponowania bądź odgrywania muzyki, ale takimi najpopularniejszymi patentami na odgrywanie muzyki na gitarze to są przede wszystkim nuty, które właśnie są takim zapisem najbardziej uniwersalnym, który każdy muzyk znający właśnie zapis nutowy będzie w stanie odczytać. Ale z biegiem czasu właśnie duża część gitarzystów przejawiała takie chęci bardziej do swoistego kształcenia swojej gry, tak to można nazwać. Dużo gitarzystów takich najpopularniejszych na świecie to są przede wszystkim samoukowie, którzy nie mają ukończonych żadnych szkół muzycznych i tacy gitarzyści często posługują się bardzo popularnym zapisem muzyki, jakim jest tabulatura. Tabulatura jest to po prostu odwzorowana tak zwana sześciolinia, czyli mamy 6 gitarowych strun właśnie rozrysowanych i na tych strunach nanosimy sobie cyferki, które symbolizują nam progi, które mamy nacisnąć. Tak możemy stworzyć na przykład linię melodyczną, tak możemy stworzyć sobie jakiś też tutaj zapis akordowy, właśnie akordy, czyli zbiory dźwięków, które będą uderzane poprzez bicie gitarowe, są również takim bardzo uniwersalnym motywem grania na gitarze. No i duża część gitarzystów, powiem Państwu, również preferuje granie ze słuchu, czyli po prostu z biegiem ćwiczeń, z biegiem lat tak sobie wyrabia ten zmysł, że nie jest dla nich problemem odegrać coś, co usłyszą kilka razy, niektórzy nawet raz. Znają ci gitarzyści również podstawy teorii, czyli wiedzą właśnie, potrafią rozpoznać, w jakiej tonacji jest dany utwór, co się w nim dzieje. No i na tej podstawie ze słuchu są w stanie odegrać dowolną muzykę. Tutaj szczególnie odnosi się to do gitarzystów bluesowych czy też rockowych, którzy w oparciu o standardowe schematy muzyki byli w stanie odegrać bezproblemowo to, co zagrał im na przykład kolega na gitarze podczas tak zwanych jam session, ponieważ jam session jest to też zjawisko bardzo popularne, gdzie muzycy nie umawiali się na jakieś konkretne schematy, tylko jakiś konkretny styl podyktowany pewnymi warunkami i wokół danego motywu muzycznego mogli dogrywać sobie co kto chciał, ile dusza zapragnie. Takie jam session trwały często wiele, wiele godzin i sprawiało to, że gitarzyści naprawdę wspólnie mogli wpływać na siebie wzajemnie, uczyć się od siebie nawzajem i rozwijać swoje umiejętności. I w tym momencie chciałbym przejść do ostatniego punktu naszego dzisiejszego odcinka, gdzie zwracam się do młodych gitarzystów oraz ich rodziców. I tutaj pada podstawowe pytanie właśnie, jak młodego muzyka, młodego gitarzystę zachęcić do tego, żeby ćwiczył na instrumencie, żeby na tym instrumencie się rozwijał. Otóż, proszę Państwa, moim zdaniem pierwszym takim zasadniczym czynnikiem jest to, że dziecko po prostu musi ten instrument polubić. Musi naprawdę cieszyć się, że go ma, musi z tym instrumentem w pewien sposób się zżyć, żeby po prostu korzystać z niego, żeby po prostu kupiona gitara nie leżała gdzieś tam powiedzmy w kącie spakowana. Dlatego takim pierwszym działającym na zmysł wzroku patentem moim zdaniem jest to, żeby gitara cały czas była na widoku. Ona oczywiście będzie się, wiadomo, w domu troszkę kurzyła, ale to nie jest problem, żeby ją tam od czasu do czasu przetrzeć, ale niech nie jest spakowana w futerale, niech nie jest schowana gdzieś za kanapą bądź w jakimś innym niewidocznym miejscu, po prostu żeby zmysł wzroku był w stanie tą gitarę wychwycić, co przełoży się również na to, że młody muzyk będzie częściej po ten instrument sięgał. Ważnym elementem, jak w nauce w zasadzie każdej dziedziny wiedzy, tak również muzyki i grania na instrumencie, jest to, aby motywować właśnie młodego muzyka do działania. Czyli jeśli widzimy, że na przykład dziecko ma gorszy dzień, że za bardzo nie chce mu się ćwiczyć, to na przykład zmotywować dziecko do grania w taki sposób, że poprosić je o to, żeby wytłumaczyło na przykład nam jakiś fragment, udajmy właśnie tutaj też wykażmy zainteresowanie, żeby dziecko poczuło się jak właśnie taki nauczyciel, wytłumaczyło nam jakiś tam na przykład fragment tabulatury czy fragment piosenki, jaki się uczy. Spędźmy właśnie z dzieckiem i z instrumentem razem czas. Później możemy oczywiście poprosić dziecko o odegranie danego fragmentu utworu, który nam uprzednio wytłumaczy, co na pewno sprawi, że dziecko poczuje się bardziej docenione, nie będzie właśnie z takiej pozycji tylko ucznia, tylko będzie właśnie widziało, że ktoś interesuje się tym, co ono robi, a nie ma o tym bladego pojęcia, właśnie dlatego już spowoduje to, że dziecko na pewno chętniej w takie coś się zaangażuje. Przy proponowaniu dziecku, aby coś nam zagrało, jakiś utwór czy chociażby fragment utworu, warto sprawdzić, czy takie dziecko się na przykład nie będzie wstydziło zagrać przed rodzicami czy dziadkami. Starać się oczywiście nie oceniać, nie negować, żeby tutaj dziecko nie straciło poczucia właśnie zainteresowania instrumentem. Warto właśnie też o to zadbać. Oraz, co równie ważne w tym procesie, warto dziecko chwalić za najmniejszy postęp. Nawet jak słyszymy, że gra dziecka jeszcze za bardzo nie jest płynna, nie jest składna, dziecko czasami się pomyli w jakichś ustawieniach, czy to akordu, czy graniu linii melodycznej, to nie negujmy, nie oceniajmy negatywnie, tylko pokażmy kciuk w górę, że naprawdę dziecko się stara, że daje z siebie 100% i to je zmotywuje jeszcze do, można powiedzieć właśnie do jeszcze dłuższego i bardziej wytrwałego ćwiczenia na instrumencie. Nie można również mówić, drodzy Państwo, o tym, że ktoś nauczy się grać na instrumencie nie słuchając muzyki. Słuchanie muzyki jest równie ważną, integralną częścią nauki, jak samo praktyczne ćwiczenie. I tutaj mówimy o słuchaniu różnych gatunków właśnie. Jeśli mamy w domu płyty CD, jeśli mamy w domu odtwarzacz, możemy właśnie zaszczepić w dziecku miłość do gatunku, na jakim sami się wychowaliśmy. Możemy z dzieckiem również poszperać po YouTubie, zobaczyć na przykład opracowania utworu, jakie się dziecko uczy w różnych aranżacjach. Jest tego multum naprawdę w internecie. Mamy do tego naprawdę ogólny, bardzo dobry dostęp i takie spędzenie czasu też otworzy dziecku horyzonty na to, że gitara to nie jest tylko siedzenie na kanapie i mozolne ćwiczenie właśnie formułek, tabulatur, tylko dzięki temu właśnie może również odkryć, jak grają inni gitarzyści, może dzięki słuchaniu, dzięki obserwowaniu właśnie gitarzystów na YouTubie, czy słuchaniu muzyki z płyt, czy z różnych innych serwisów internetowych, może w sobie takie coś zaszczepić, że skoro ci gitarzyści też kiedyś zaczynali, też kiedyś byli początkujący, to jest duża szansa, że nasze dziecko osiągnie podobne postępy jak najlepsi gitarzyści na świecie i do tego też warto go motywować. Warto mówić, że każdy kiedyś zaczynał, że początki zawsze nie są łatwe, ale dzięki wytrwałości, dzięki konsekwencji, dzięki rzetelnej pracy można tutaj naprawdę zajść bardzo wysoko. Dlatego spędzanie czasu z młodym muzykiem, z instrumentem, wspólnie z muzyką naprawdę może tutaj zdziałać bardzo wiele dobrego. I to na tyle w tym krótkim odcinku, drodzy Państwo. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, dziękuję Państwu za uwagę. Słyszymy się w kolejnych odcinkach Gitarowego Zawrotu Głowy i do usłyszenia następnym razem. Żegna się z Państwem Michał Drab i życzę samych przyjemnych chwil spędzonych z muzyką.